Cześć kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na filmik, w którym porozmawiamy sobie o dwóch nowych markach, które też u nas w perfumerii dostaniecie. Będzie to marka Sensatio Paris, która miała swój debiut w tym roku na targach Esxence, więc coś ekscytującego, coś nowego, pomimo że na targach nas w tym roku nie było. Mamy coś dla Was z targów mimo wszystko, więc jestem z tego bardzo zadowolona. Trzymamy rękę na pulsie, jeżeli chodzi o nowości perfumowe, więc będzie to marka Sensatio Paris oraz dwa zapachy od marki bardzo, bardzo niszowej, włoskiej, Elena Lanzano. Są to ekstrakty perfumowe, także jeżeli jesteście zainteresowani recenzji właśnie marki Sensatio Paris oraz Elena Lanzano, to zapraszam Was serdecznie do oglądania. Mam na imię Justyna, to jest mój perfumowy świat. Jeżeli Wam się tutaj podoba, serdecznie zachęcam, aby ze mną zostać na dłużej. Odwiedźcie też mojego Instagrama oraz Instagrama naszej perfumerii Potocka Perfumery. Zapraszam Was też na naszą stronę oczywiście Potocka Perfumery, bo tam y, mamy dosyć dużo nowości. Ja na razie nie jestem na bieżąco, jeżeli chodzi o filmy, niestety. <laughs> Staram się jak najbardziej, natomiast y, jak wiecie, niedawno urodziło nam się dziecko i po prostu jest ten czas bardzo ograniczony, więc tutaj ile mogę, to wstawiam. Natomiast na stronę sobie zajrzyjcie, bo tam nowości są na pewno, więc jeżeli coś chcecie sobie nowego przetestować, to tam hulaj dusza, piekła nie ma. Jeszcze prócz Instagrama zapraszam Was na nasz nowo otwarty fanpage na Facebooku. Będą tam informacje o asortymencie, jaki mamy w sklepie, o zapachach, o promocjach. Także jeżeli jesteście zainteresowani troszkę czymś więcej, też na Facebooka wam, Was zapraszam i link będzie w opisie do tego wszystkiego, do Facebooka oraz do Instagrama. Także zacznijmy sobie najpierw od marki Sensatio Paris. Jest to marka, która łączy w sobie pasję do pięknych zapachów oraz do smaków. Jest to, jest to marka stworzona przez dwóch braci, Dawida i Saszę Perrin. No i jeżeli chodzi o Dawida, no to jest to osoba, która bardzo lubi piękne wonie, poszukuje niszowych, oryginalnych woni, oryginalnych perfum, a jeżeli chodzi o jego brata Saszę, jest to miłośnik sztuki kulinarnej, kucharz, więc z połączenia tych dwóch pasji właśnie wyszła marka Sensatio Paris. Sensatio to, to jest ogólnie nazwa, no, można to przetłumaczyć jako sensację, którą odczuwamy właśnie, czy też wąchając jakiś zapach, czy też próbując jakiejś potrawy. Także myślę, że koncept bardzo fajny. No i tutaj nie muszę już wspominać, że jest to idealna marka dla miłośników gourmand, chociaż zapachy takie dosłownie gourmandowe nie są, także o tym zaraz sobie tutaj powiemy. Zapachy to są zapachy takie bardzo ekstraktywne, bardzo intensywnie wyczuwalne, więc też jeżeli takie wonie do Was przemawiają, to jak najbardziej myślę, że też tą markę powinniście sprawdzić. No i jeżeli chodzi o, już tutaj troszkę mam problemy z głosem, bo powiem Wam, że też niedawno mi jakieś przeziębienie złapało i Tak jakoś dotąd trzyma. Zacznijmy sobie od pierwszego zapachu, który będzie zapachem dosyć takim świeżym, bardzo będzie fajny na wiosnę i lato. Jest to coś takiego trochę cytrusowego, ale jednocześnie bardzo, bardzo przyjemnego, oryginalnego, no takiego powiedziałabym nawet troszkę nietypowego. Jest to zapach Kumbawa Wood i tak wyglądają w ogóle buteleczki od Sensatio Paris. Jest to taki bardzo fajny minimalizm, szkło jest bardzo ciężkie, bardzo porządne, złota plakietka, no ja bardzo lubię złoto, jeżeli, jeżeli chodzi o buteleczki perfum, więc tutaj złoto jak najbardziej mamy. I jeżeli chodzi o logo marki, no to to jest róża jakby na widelcu, no i to też odzwierciedla tę całą ideę, o której Wam mówiłam, czyli zmysły smaku połączone ze zmysłami węchu. To jest logo właśnie taka róża na widelcu. I jeżeli chodzi o zapach Kumbawa Wood, o bardzo, bardzo przyjemny, niesamowicie, to są takie, wiecie co, cytrusy położone jakby na kwiatach. Naprawdę coś fantastycznego i już tutaj Wam mówię, co jest w składzie. I tutaj w głowie mamy imbir, limonkę i czarny pieprz. W sercu mamy ylang ylang, nuty ozonowe i limetkę kafir. To jest właśnie ta kumbała. Limetkę kafir dodaje się bardzo często właśnie do potraw, więc tutaj to nawiązanie takie kulinarne. I w bazie mamy paczulę, wetywerię, kaszmir i bursztyn. Naprawdę bardzo piękny, taki aromatyczny, no właśnie lekko cytrynowy zapach. Ale tutaj ten ylang ylang, on fantastycznie osładza też tą kompozycję. Także nie tylko mamy tutaj taką cytrusowość, ale też jest taka piękna, egzotyczna kwiatowość jakby. No fantastyczny, fantastyczny zapach. Ja Wam powiem, no tak jak wiecie, ja za cytrusami nie przepadam szczególnie, natomiast jeżeli chodzi tutaj o ten zapach, on ma w sobie coś więcej, on ma w sobie coś tak, wie, o wiele więcej warstw, w nim się coś dzieje, on bardzo fajnie skrzy, także jeżeli szukacie jakichś takich świeższych troszeczkę kompozycji, ale jednocześnie właśnie takich dosyć oryginalnych, nietuzinkowych, nie będzie to też profil zapachowy jakiś nie wiadomo jak odkrywczy, ale jeżeli faktycznie lubicie coś cytrusowego z dodatkiem kwiatów, takiego lekko ym, łaskoczącego nos, bardzo przyjemnego, takiego aromatycznego, no to zdecydowanie tutaj Kumbawa Wood musicie poznać, bo jest to, no, bardzo fajna rzecz, bardzo fajna, przepięknie będzie układał się ten zapach na wiosnę i lato, na co dzień, ale też może być na specjalną okazję, bardzo fajne, takie eleganckie, wyrafinowane odświeżenie. Także Kumbawa Wood to pierwszy zapach od marki Sensatio Paris. No fantastyczny. I teraz przechodzimy do jednego z moich ulubieńców. Jest to zapach, który ja dzisiaj noszę na sobie. Jest fantastyczny, po prostu jest fantastyczny, apetyczny, ale jednocześnie nie tak dosłownie gurmandowy. Tutaj nie dajcie się zwieść. Jest to zapach Black Sesame.
Jest to zapach, który gdzieś tam myślę, że gdyby pojawił się na półce mainstreamowej perfumerii, mógłby zrobić furorę, bo jest to zapach taki, taki, to jest to taki gourmand połączony z kwiatami. No gdzieś tam znowu, to jest absolutnie żaden klon, ale jeżeli chodzi o tak uczucia, jakie daje ten zapach, to mogłoby być La Vie Belle albo Black Opium, natomiast no to jest coś zupełnie innego, to nie jest ten profil zapachowy, ale chodzi mi o to takie połączenie, że to jest, wiecie, coś jedzeniowego, ale jednocześnie bardzo perfumowego. O to mi chodzi. Mam nadzieję, że to wyjaśniłam Wam. Black Sesame, przepiękny, absolutnie przepiękny. Nie jest to klon La Vie Belle ani Black Opium, nie, nie obawiajcie się, natomiast chodzi mi o uczucie, jakie ten zapach daje. Oczywiście on nie robi się w ogóle płaski w bazie, więc to mi zupełnie pasuje. Jak wiecie, ja bardzo nie lubię zapachów, które wypłaszczają się w bazie. Niestety tak dzieje się u mnie w mainstreamie. Natomiast to no, trzyma poziom cały dzień. Jest przepiękny, przepiękny. I w Black Sesame mamy w głowie sezam, czekoladę, amaretto i mandarynkę. Tutaj jest ten zapach klasyfikowany jako orientalny gourmand. W sercu mamy różę, kwiat pomarańczy, który wyczuwam bardzo intensywnie i jest przepiękny tutaj, tuberozę oraz irysa. I w bazie mamy kawę, wanilię, kaszmir, paczulę, drzewo sandałowe, bursztyn i piżmo. Mm. Apetyczny, przepyszny. No, dla mnie dziesięć na dziesięć. Bardzo, bardzo go lubię. I on pachnie właśnie na mnie tak, jakbym chciała, żeby, nie wiem, Black Opium wybrzmiewało, czy La Vie Belle, czyli tak bardzo czysto, tak bardzo dźwięcznie, pięknie, elegancko, słodko, skrząco, kwiatowo, trochę jedzeniowo. No tutaj tak jak widzicie, kawa jest, jest tutaj sezam, jest amaretto, jest mandarynka, wszystko jest słodkie, eleganckie, upojne, ale powiem Wam, że ten zapach w sobie ma troszeczkę takiej soczystości, jakby nawet troszeczkę takiej świeżości, więc to naprawdę super. Myślę, że tutaj za sprawą tego ym, kwiatu pomarańczy, chciałam powiedzieć Orange Blossom, za sprawą kwiatu pomarańczy ten zapach fajnie jest taki właśnie odświeżony w bardzo apetyczny sposób. No, powiem Wam, że rewelacja, po prostu spróbujcie, jeżeli lubicie mainstreamowe wonie, ale szukacie czegoś więcej, tak jak ja, dokładnie tak jak ja, że nie lubicie tego wypłaszczania się, nie lubicie tej samej bazy w tych woniach, nie lubicie tego samego takiego profilu zapachowego, który jest wszędzie, Chcie-, chcielibyście coś bardziej takiego na wysokim C, bardziej takiego krystalicznego, czystego, głośniejszego, Black Sesame. Zdecydowanie nie mogę przestać wąchać, po prostu tutaj ślinianki chodzą, ale no tak jak mówię, nie jest to taki dosłowny gourmand, także Black Sesame. Fantastyczny, fantastyczny zapach. W ogóle powiedziałam, że to jest jeden z moich ulubionych, ale myślę, że kurczę, jeżeli mam być zupełnie szczera, to chyba to jest mój ulubieniec od Sensatio Paris. Kolejnym zapachem będzie Hypnotic Flower. No i tutaj wygląda ten zapach w ten sposób. Kolor płynu jest taki lekko zielonkawy.
I tutaj to jest dla miłośników kwiatów. Zdecydowanie to jest taki zapach określany tutaj przez markę jako kwiatowo-roślinny właśnie. Mamy tutaj pewną taką słodką zieloność. Mm, w głowie mamy, też pachnie fantastycznie, tak upojnie. W głowie mamy przyprawy, zieloną trawę, orzech kokosowy, gruszkę. W sercu mamy jaśmin sambak, tuberozę, różę oraz kwiaty. I w bazie mamy kwiat pomarańczy, wetywerię, labdanum i wanilię. Powiem Wam, że ten jaśmin jest tutaj bardzo, bardzo mocno wyczuwalny, więc jeżeli ktoś z jaśminem niezbyt się lubi, trzeba koniecznie przetestować. U nas dostaniecie mniejsze pojemności, oczywiście próbeczki, można sobie też Discovery Set zakupić, więc nie ma z tym problemu. Jeżeli lubicie właśnie takie upojne, biało-kwiatowe wonie, tak jak ja, to Hypnotic Flower też będzie zapachem idealnym. Bardzo mocno jest wyczuwalny ten jaśmin. Ten jaśmin tutaj jest taki indoliczny, można by było powiedzieć. No i połączony z tuberozą. Musicie lubić, tak jak mówię, białe kwiaty. Mamy tutaj fajną właśnie taką przyprawowość, mamy soczystość od gruszki. Jeżeli mam być zupełnie szczera, ten zapach, gdybym miała do czegoś przyrównać, może Jasmin Rouge od Toma Forda, gdzieś w tym klimacie, oczywiście to też, tak jak zawsze mówię, to nie jest klon, natomiast jeżeli szukacie jakiegoś odnośnika, to może to być Jasmin Rouge, może to być Rouge Malachite od Giorgio Armani, gdzieś w tych klimatach, także jeżeli tamte zapachy lubicie, Hypnotic Flower spróbujcie, bo być może będzie to Wasz typ. No, hipnotyczny kwiat, Hypnotic Flower, jak wiemy, jaśmin, tuberoza, one są e, takimi składnikami, które zdecydowanie w głowie zawracają, więc Hypnotic Flower od Sensatio Paris, e, od Sensatio Paris, e, naprawdę przepiękny. Nie jest to też innowacyjny, nie wiadomo jak profil zapachowy, ale no siła rażenia tego zapachu to jest wszystko takie ekstraktywne, no takie upojne, przepyszne, tak samo Black Sesame. Kumbawa Wood jest najświeższą propozycją w ogóle z tych tutaj wszystkich zapachów, które Wam pokażę dzisiaj. Dobra, i lecimy do ostatniego zapachu od marki Sensatio i będzie to coś dla miłośników orzechów w perfumach, orzechowych perfum, będzie to coś dla miłośników składnika perfum, który jest ostatnio bardzo, bardzo popularny i jest to pistacja. Mam wrażenie, że pistacja po prostu święci triumfy, jeżeli chodzi o świat perfumeryjny. Jak było bardzo mało perfum z pistacją, chyba tak, tak naprawdę ja kiedyś kojarzyłam jedynie Elie Saab Girl of Now, jako takie właśnie perfumy z pistacją, z kwiatem pomarańczy, tak teraz z pistacją mamy mnóstwo zapachów. Jest to Golden Pistachio, po prostu, tak ten zapach się nazywa. Przepyszny gourmand. I co my tutaj mamy? W głowie mamy bergamotkę, jabłko, gruszkę, migdał i rum. W sercu mamy Peony to jest, ojejku, piwonia, <laughs> tak, bo czytam oczywiście z angielskiego, piramidę zapachową. Piwonia, lody, pistacja, cynamon i w bazie mamy tonkę, piżmo, wanilię oraz drzewo sandałowe. Mm, przepyszny, przepyszny zapach. Nie jest podobny do choćby Ciao Bello Pistachio od Jousset, który też mamy u siebie w sklepie. Pistachio Latte od Kalotinisa to też nie jest. Ani nie jest to mm, na przykład Kayali Yam Pistachio Gelato. Ten zapach jest zupełnie inny, natomiast gdzieś oczywiście tą nutę pistacji czujemy, gdzieś tam wspólny mianownik. Jest to przepiękny zapach, taki kremowy, ekstraktywny, jednocześnie też bardzo fajnie taki lekko alkoholowy właśnie za sprawą rumu i soczysty za sprawą tej gruszki. Naprawdę coś przepysznego. Jeżeli ktoś by mi powiedział, że tak ma pachnieć na przykład Yam Pistachio Gelato, zdecydowanie to bardziej pachnie niż, <laughs> to bardziej pachnie jak takie właśnie lody, perfumowe lody pistacjowe niż Yam Pistachio Gelato, to zdecydowanie. Tutaj w tym zapachu czujemy tą pistację, czujemy tą substancję, te w ogóle składniki przepięknie, przepięknie łączą się w takie coś kremowego, takiego słodkiego, upojne, w takie coś słodkie, kremowe, upojne, naprawdę świetny, świetny zapach, też długotrwały. Gdzieś tam madę na tej, tej marki, tej Sensatio Paris, troszeczkę czuję nawiązań nawet do Black Sesame, tylko właśnie, że tutaj mamy więcej tej pistacji, mamy ten cynamon, yy, mamy te składniki takie głębokie, upojne, no i ten rum tutaj świetnie pasuje, naprawdę przepięknie. Jest bardzo apetycznie, bardzo elegancko, skrząco, jest czysto też jednocześnie. No dla mnie fantastyczny zapach też, bardzo taki upojny. Te trzy są bardzo upojne, Black Sesame, Hypnotic Flower i Golden Pistachio, Kumbawa Wood dla miłośników świeższych zapachów z takim twistem, z pazurkiem lekkim. Och, ale ten Golden Pistachio jest przepyszny, absolutnie przepyszny. Ja też się w ogóle cieszę, że już wracam do tych zapachów coraz bardziej. Już nie jest mi niedobrze tak bardzo jak wcześniej, więc bardzo, bardzo się cieszę. No, Golden Pistachio też koniecznie spróbujcie, jeżeli lubicie pistacje w perfumach. Must have, totalny must have. Pistachio Latte na przykład od Kalotinisa jest zapachem takim bardziej delikatnym, rozwodnionym, bardziej takim jak aromat migdałowy do ciasta, coś takiego. A tutaj mamy taką, no wiecie, no kremową substancję, upojną, aromatyczną, tak jak powiedziałam, apetyczną. Także to jest to. I dwa ostatnie zapachy będą od marki włoskiej, o której Wam właśnie mówiłam na początku filmiku. No i tak jak mówiłam, Sensatio Paris miało swój debiut na targach Esxence w tym roku z tymi czterema zapachami. Na pewno będzie ich więcej, jeżeli będzie ich więcej, na pewno u nas w perfumerii się pojawią. A teraz dwa zapachy od marki włoskiej, właśnie niszowej bardzo, Elena Lanzano, bardzo fajne, minimalistyczne buteleczki. To są ekstrakty perfumowe, niesamowicie, niesamowicie intensywne, mocne też. Zacznijmy od zapachu, który myślę, że weźmie Was szturmem, tak jak mnie. Uwielbiam ten zapach, po prostu też, a może nie wiem, psiknę na siebie, czy może to będzie już za dużo, może to będzie przesada, więc dobra, psikniemy na bloterek. Jest to zapach chlebka bananowego, po prostu. Zapach nazywa się Banana Bread. Buteleczka pięćdziesiąt mililitrów wygląda w ten sposób. Całodzienna trwałość. Tak jak mówię, to są ekstrakty perfumowe. Naprawdę jak się psiknęłam, już kilkukrotnie używałam ten zapach na sobie i naprawdę bardzo fajnie, komfortowo i intensywnie go czuć wokół mnie, ale on też nie przytłacza. Zapach chlebka bananowego. Bardzo rzadko w perfumach zdarza się w ogóle składnik taki jak banan, no a tutaj banana mamy. I co tutaj jest w głowie? Mamy banana właśnie, w sercu mamy cynamon, orzech laskowy, w bazie mamy czekoladę, brązowy cukier i wanilię. Powiem Wam, że uwielbiam ten zapach. On pachnie, jakbyście wyciągnęli właśnie świeży taki chlebek bananowy właśnie, upieczony z czekoladą. Wyciągacie ten chlebek z piekarnika, on jest ciepły, pachnie takim przytulnym, apetycznym ciastem. Jest niesamowicie taki słodki, jest przepyszny, po prostu rozpływa się w ustach. Dokładnie tak pachnie ten zapach, a jednocześnie jest on bardzo perfumowy, bardzo komfortowy. Ma on w sobie coś takiego lekko kremowego. Bardzo fajnie skondensowany też jest. No ja uwielbiam go, po prostu nie mogę, podchodzę sobie, wącham, bo no jest to fantastyczna propozycja zapachowa. Bardzo, bardzo podoba mi się ten zapach. No powiem Wam, że coś takiego, jeżeli lubicie takie ciastowe zapachy, leciutko orzechowe, no bo tutaj też orzech laskowy jest. No zdecydowanie Banana Bread koniecznie, koniecznie spróbujcie, koniecznie, naprawdę jeden z lepszych gourmandów, jakie dane mi było poznać. Też ten zapach myślę, że w ulubieńcach tego roku, w odkryciach tego roku pojawi się na pewno, bo no powiem Wam, że uwielbiam. Mój mąż też bardzo lubi ten zapach, bardzo mu się podoba. Może nie nosi, bo jest to zbyt taki dosłowny dla niego gourmand, ale no jest to coś tak pysznego. No takie chocolate chip banana cookie, tak mogę to nazwać. Ciasteczko z czekoladą, z bananami. Przepyszny. Przepyszny, absolutnie przepyszny i bardzo, bardzo długotrwały. Ślinianki pracują. No coś, coś fantastycznego, też dużo nie trzeba. Także Banana Bread od Eleny Lanzano. I ostatnim zapachem będzie zapach dla miłośników zapachów takich lekko pudrowych i migdałowych. Jest to zapach Sex Almond. No i tutaj nazwa nam wskazuje na coś takiego bardzo no, erotycznego, upojnego. No i co my tutaj mamy? Jeżeli chodzi o Sex Almond, no to oczywiście almond to migdał, więc w głowie jest migdał, gorzka pomarańcza, bergamotka, w sercu ma, mamy drzewa iglaste, bardzo nietypowy dodatek, muszę Wam powiedzieć, że świetnie odświeża ten zapach i w bazie mamy różę damasceńską, różę i heliotrop. Bardzo, bardzo nietuzinkowy zapach. Gdzieś tam tą migdałowość czuć, ale zdecydowanie też nie jest to zapach taki typowo gourmandowy, tak jak Banana Bread chociażby. Tutaj czuć słodycz migdała, faktycznie, taką lekką marcepanowość. Wiecie co, jest to marcepanowość pomieszana właśnie z takim e, świeżością tych iglaków. Bardzo, bardzo nietypowy zapach. Bardzo nietuzinkowy. Muszę Wam powiedzieć, że no nie wiem, do czego mam porównać w sumie. Jest to coś takiego jakby znajomego, bo jest to zapach taki też idealny, myślę, na wieczorną imprezę, taki zadziorny trochę. Trochę znajomy jest ten zapach, ale właśnie z takim bardzo, bardzo ciekawym, nietuzinkowym, oryginalnym D N A. Także jeżeli macie ochotę spróbować zapachu z migdałem, który jest bardzo nietypowy, nie jest otoczony właśnie takimi typowo, typowo gourmandowymi nutami. Jeżeli lubicie troszkę takiej świeżości iglaków, nie za dużo oczywiście, to jest tylko takie delikatne przełamanie, no to spróbujcie Sex Almond, naprawdę bardzo fajny. Heliotrop nadaje lekkiej takiej pudrowości, lekkiej czystości, też bardzo fajnie się z migdałem łączy, no bo właśnie heliotrop gdzieś tam taki daje z migdałem efekt takiego migdałowego puderku, no i to wszystko właśnie te iglaki bardzo fajnie przełamują. Tutaj jest też ta bergamotka gorzka pomarańcza, więc to wszystko jest też takie troszeczkę jeszcze em, przyprawione tą skórką taką cytrusową. Naprawdę bardzo, bardzo fajny. Także spróbujcie sobie też Sex Almond. Wolę osobiście Banana Bread, natomiast Sex Almond też bardzo, bardzo polecam, bo no jest to, jeżeli nie lubicie typowych gourmandów, to to sobie zdecydowanie spróbujcie, bo to gourmand typowy nie jest. Coś bardzo, bardzo nietypowego. Muszę sobie chyba też ubrać ten zapach wkrótce, bo y, tutaj z blotera naprawdę świetnie pachnie. Też nosiłam ten zapach, natomiast no nie tak często jak Banana Bread, bo zdecydowanie do tamtego bardziej się przes-, przyssałam, ale no teraz tak myślę, że powinnam chyba go nosić częściej, bo jest naprawdę nietuzinkowy, przepiękny. W klimacie też troszeczkę tych hipnotycznych zapachów z Sensatio Paris. Trochę inne D N A, ale mimo wszystko gdzieś tam klimat podobny, także no, Sex Almond od Eleny Lanzano. I to by było na tyle dzisiaj. Dajcie mi znać, czy słyszeliście w ogóle o tych markach. Myślę, że Elena Lanzano to taki ciekawy dodatek do naszej perfumerii, bo jest to coś bardzo, bardzo takiego nietypowego, niszowego. E, trudno chyba znaleźć w ogóle ten zapach gdziekolwiek. No jesteśmy jedyni w Polsce na pewno z Sensatio Paris i Eleną Lanzano. Dajcie znać, czy znacie te dwie marki Sensatio Paris i Elen-, Elenę Lanzano. E, dajcie znać, czy lubicie gourmandy, czy nadal czujecie taki, wiecie, vibe z tymi zapachami. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa.